Witajcie moje kochane i śliczne, e, witajcie dziewczyny z grupy dwadzieścia jeden dni do idealnej cery. Słuchajcie, no challenge nam się powoli, powoli kończy dla cery naczyniowej, ale na grupie oczywiście będzie dużo fajnych informacji, mam nadzieję. Podpowiem Ci, jak wyglądać bombowo e, w święta, tak aby wszyscy w domu wpadli w konsternację i zadali sobie pytanie, jak to możliwe, że ona siedzi na tym home office e, ciągle w tym dresie, a tutaj nagle wygląda jak, e, nie wiem, Marilyn Monroe, która schodzi e, z wieczorem w pięknej sukni na święta. Pomogę Ci zregenerować Twoją skórę, dopowiem Ci, jak to regenerować, jak dbać o siebie zimą i też jak cudnie wyglądać na, na Sylwestra. Nawet jeśli ten Sylwester miałby być w domu, w piżamie, to warto pięknie wyglądać i przede wszystkim cudnie się czuć ze swoją cerą, bo o to chodzi. Ale ja tu chciałam Ci przypomnieć, że przez ten weekend, ostatni weekend, e, w związku z tym, że był ten challenge dla cery naczyniowej, że tyle rzeczy Ci opowiadałam, to jest jeszcze ta promocja dwadzieścia procent na wszystkie kosmetyki, nie tylko naczyniowe, na wszystkie. I to jest taki mój prezent dla Ciebie i jeśli chcesz, to go bierz. Dodam na marginesie, że ja nie robię często promocji na kosmetyki Natural Way, dlatego że mam taką osobistą misję po latach tworzenia bardzo skomplikowanych receptur dla gabinetów kosmetycznych. Chcę robić teraz już kosmetyki. Kiedyś mi to bardzo zmęczyło, w pewnym momencie powiedziałam dość. I robię teraz kosmetyki w najwyższej, fantastycznej, możliwej jakości, ale też w bardzo dobrej cenie i tak chcę robić, po to, żeby te kosmetyki były dla Ciebie dostępne nie tylko od promocji do promocji, tylko po prostu ciągle, żeby były na wyciągnięcie ręki i Twoich możliwości, każdego możliwości, bo dobre rzeczy są dla wszystkich, a nie tylko dla wybranych. I słuchaj, e, chcę Ci teraz, dzisiaj trochę podpowiedzieć, że jeśli nie znasz marki Natural Way, nie, nie wiesz o niej nic, to jaki może być Twój początek z Natural Wayem, żeby w ogóle spróbować. I dzisiaj będę mówiła o, nadal jeszcze o naczynkach, to dotyczy Was, dziewczyn naczyniowych, ale też pokażę Ci takie opcje, jak możesz e, modyfikować to, jeśli na przykład te naczynka nie do końca są Twoim e, kłopotem. Zacznijmy od zestawu podstawowego dla cery naczyniowej. Co jest Ci potrzebne, żeby w ogóle tak zacząć e, pielęgnować się naturalnie i spróbować, czy ten Natural Way, o którym ona tak dużo odpowiada, rzeczywiście działa. Słuchaj, ja bym zaczęła minimum od jednego z tych serum i kremu, dlatego że jest to taki, taki zestaw, po którym naprawdę poczujesz się lepiej i zobaczysz już różnicę. W takim zestawie podstawowym, abyś użyła obu tych serum i kremu, ale możesz wybrać tylko jedną. Już Ci opowiem, jakie to są serumy. To jest serum oczarowe, które z ekstrakt z oczaru wirginijskiego, który chciałabym, żebyś stosowała na noc dla wzmocnienia naczyń.
I serum proteiny jedwabiu, które bardzo by mi zależało, abyś stosowała na dzień, bo będą wygładzały zmarszczki, poprawiały koloryt, będą filtrem U V, niespe-, niespecjalnie pachną, tak specyficznie, ale tym bym się nie przejmowała, bo efekt, który masz, e, później na skórze jest genialny, a tak naprawdę tutaj, e, to, że nie są wzmacniane żadnym sztucznym zapachem, nawet naturalnym, jest też plusem dla Twojej skóry, bo nie będzie to Cię podrażniało. Więc to jest ekstrakt z oczaru na noc, z jedwabiu na dzień i do tego krem, który za każdym razem po zastosowaniu serum nakładasz na swoją skórę. Bardzo, e, ważny jest krem zimą, bo zimą zabezpiecza nas przed mrozem, wiatrem, chłodem i nie stosujemy wodnego serum, które jest wodą i nie wychodzimy na zewnątrz na zimno, tylko zabezpieczamy twarz pierzynką z kremu, a krem dodatkowo będzie likwidował rumień, będzie sprawiał, że skóra będzie, e, wypłacały, wypłycały się też będą zmarszczki, bo on cudownie, e, też utrzymuje młodość skóry, poprawia jej koloryt, to jest naprawdę mega krem na rumień, no i też wzmacnia naczynia. I to byłby taki zestaw podstawowy. Jeśli czujesz, że to jest dla Ciebie za dużo, a naprawdę to jest taki pełny już zestaw, który by się cudownie Tobą opiekował, to wybierz jedno serum. Tutaj w tym zestawie podstawowym masz jeden krem i jego się stosuje na dzień i na noc. Wtedy serum różnicuje Ci tą, e, że, tą pielęgnację, którą masz, e, nocną i dzienną, dlatego oba są ważne. I to jest taki zestaw, który bardzo, bardzo bym chciała, jeśli mi zaufasz, żebyś spróbowała na początek. Co jeszcze możesz spróbować, e, jeśli, e, na początek, żeby jeszcze mieć lepszy efekt z, te, z tych dwóch serumów? No to jest bardzo prosta rzecz, ale cudowna. Zaczarowane maseczki. One są po to, żebyś tę, e, maseczkę, która tutaj troszkę wygląda jak tabletka, nasączała zarówno jedwabiem, jak i, e, jak i, mm, oczarem i żebyś robiła sobie raz w tygodniu maskę w płachcie na świeżo, pod nią leżała, piękniała, a skóra się wzmacniała i wygładzała. E, to jest fajna rzecz, bardzo w przystępnej cenie i warto ją mieć w swoim domu. Jeśli nie jesteś stricte tak naczynkami aż bardzo, e, zainteresowana, a chciałabyś mieć taki zestaw podstawowy, od którego możesz zacząć, to ja Ci bardzo polecam zwrócenie uwagi na te dwa serumy. To jest kolagen z elastyną i serum żel hialuronowy. To jest, słuchaj, takie serumy, z których każda skóra, każda, nieważne jaki ma problem, będzie szczęśliwa. Dlatego, że kolagen jest ujędrniający, a żel hialuronowy nawilżający. Żel hialuronowy stosujemy na dzień, kolagen na noc i bardzo, bardzo szybko widzimy różnicę, poprawę kolorytu, z, z, takie zawiązanie jędrności, nawilżenie. No po żelu hialuronowym zobaczysz efekt od razu, bo się od razu poprawi koloryt, skóra będzie taka wypełniona. I to są takie dwa serumy, od których bym Ci bardzo radziła zacząć. E, bardzo Ci też polecam, ostatnio Ci pokazywałam krem pod oko, nowość. E, jeśli, zwłaszcza Ci go polecam, jeśli nigdy kremu pod oko nie stosowałaś, krem z bioretinolem, taki malutki, śliczny, piętnastomililitrowy słoiczek. E, dlatego Ci go polecam, że mm, oko zimą bardzo jest e, e, narażone na różne e, takie sytuacje pogodowe. I jeśli będziesz miała krem pod oko, to na pewno będzie mm, ta, ta zima dla niego łagodniejsza. Ściskam Cię i ściskam Cię ciepło i życzę Ci przede wszystkim dużo zdrowia, bo ono w tych czasach jest najbardziej potrzebne. Pa!